Cześć, witajcie w ten bardzo mroźny dzień. Tutaj u nas na południu te mrozy nie są jeszcze takie dotkliwe. Było dzisiaj niecałe minus dwanaście. Przy gruncie pewnie trochę, trochę chłodniej. Natomiast wiem, że na północy Polski te temperatury to sięgnęły minus trzydziestu. Straszne. No i wszyscy chyba wyglądamy końca tej zimy. Natomiast na pewno nastąpił jakiś przełom. Myślę, że ten weekend to była kulminacja. Zresztą często wierzono, że właśnie okolice Matki Boskiej Gromnicznej, bo jutro jest to święto właśnie drugiego lutego, to jak to mówiono, gromnica zimy połowica. Ale tak naprawdę środek zimy już minął z tydzień temu i statystycznie właśnie wtedy jest najchłodniej. Natomiast dzisiaj mamy ciekawe święto świętej Brygidy, Imbolc. Imbolc to święto celtyckie. Brigid była, w tym okresie rodziły się owce w Irlandii, więc w Irlandii było to ważne święto. Wieszano takie wyplecione krzyże z sitów. Sity są chwastami na pastwiskach, jest ich, jest ich bardzo dużo na Wyspach Brytyjskich i po prostu dzieci zbierały te sity i wyplatały koszyki. Nie koszyki, tylko krzyże. Także ten Imbolc, te daty właśnie pierwszego lutego, potem mamy kolejne święto pierwszego maj, pierwszego maja, pierwszego sierpnia i pierwszego listopada. To były takie punkty ważne właśnie w kalendarzu celtyckim. Także dzisiaj mamy wielkie, wielkie święto stare celtyckie. I no i potem drugi dzień właśnie w podobnym terminie święto Matki Boskiej Gromnicznej, Dzień Świstaka. Właśnie jest to też święto, w którym wierzono, że te zwierzęta, które, które śpią przez zimę, się budzą w ten dzień i sprawdzają, czy nie ma już wiosny, a więc może być to świstak, czy, czy borsuk, czy, czy niedźwiedź. Ehm, także y, też taki właśnie bardzo ważny punkt. Dobra wiadomość jest taka, że przysłowie ludowa, ludowe mówią, e, jak na Gromnicznej mróz, to szykuj chłopie wóz. Ma być jutro jeszcze mroźnie, a więc, co było rzadko. Ostatnio obserwowałem przez kilka lat właśnie, że u nas była odwilż na Gromniczną, także myślę, że marzec będzie taki ostry i ciepły. Zobaczymy, jak będzie z lutym, bo też jest takie przysłowie, jak mróz na Szczepana, to zima do Damiana. Damian chyba dwudziesty któryś siódmy lutego, więc, a już był mróz na Szczepana, więc być może ta zima jeszcze trochę potrwa, natomiast nie będzie na pewno, nie będzie na pewno taka ostra. To są ostatnie podrygi bestii ze wschodu. Oby te wszystkie bestie ze wschodu, e, z Rosji, e, w końcu szlag trafił i niech nadejdzie wiosna, e, zarówno w przyrodzie, jak i w polityce.
Jeszcze chciałem dodać, że ze świętem Matki Boskiej Gromnicznej em, kojarzona jest także czasem śnieżyczka przebiśnieg. Oczywiście nie w Polsce, bo ona rzadko kwitnie tak wcześnie w Polsce, zwykle w marcu dopiero. Natomiast na zachodzie Europy już się pojawiły. E, w Szkocji widziałem dwa dni temu pięknie kwitnące łany, łany śnieżyczek i właśnie we Francji nazywa się Violette de la Chandeleur, jeśli dobrze wymawiam, a po włosku Fiore della Purificazione, czyli kwiat oczyszczenia, no bo właśnie to święto Objawienia Pańskiego, ono miało też związek z oczyszczeniem, gdyż to ofiarowanie odbywało się wtedy, kiedy kobieta była czysta już według prawa żydowskiego, czyli czterdzieści dni po, po urodzeniu chłopca albo osiemdziesiąt dni po urodzeniu dziewczynki. Warto dodać jeszcze, że w Polsce malowano Matkę Boską Gromniczną z wilkami, bo to wtedy wilki miały być właśnie wygłodzone i atakować trzody, a także z gniazdkiem ptasim, bo właśnie od tego okresu miały się już pojawiać skowronki, więc właśnie wypatrywano tych pierwszych, e, pierwszych ptaków. Oczywiście też nazwa gromniczna, dlatego że w dzień ten święci się wielkie świece, gromnice, które były rozpalane w okresie jakiegoś kryzysu, kiedy na przykład ktoś umierał albo była straszna burza, no to wtedy właśnie modlono się przy takich, przy takich świecach. Dzisiaj tego światła mamy za dużo, mamy światło elektryczne, mamy niebieskie światło z ekranów komputerów, no ale kiedyś to światło właśnie trzeba było specjalnie wykrzesać i, i właśnie w, no, w tym, w tym okresie zimowym jego było bardzo mało, więc takie właśnie rozpalenie gromnicy na pewno e, miało dużo większy efekt niż, niż byśmy to zrobili obecnie. Na szczęście dni są coraz dłuższe, a to ma duże znaczenie też dla naszą psychikę. Ja zawsze w grudniu i styczniu zmagam się z jakimiś takimi niskimi nastrojami i brakiem energii i w ogóle takimi stanami lękowymi wręcz. Natomiast jak przychodzi właśnie Dzień Matki Boskiej Gromnicznej, to coś we mnie zawsze, to zawsze pęka, zmienia się. Bardzo często właśnie wtedy wyruszałem nawet w jakieś takie niespodziewane podróże, nawet niezaplanowane, bo jeszcze miałem powiedzmy dwa tygodnie wolnego ferii między semestrami i nagle ta, ta, po prostu ta, ta energia w człowieka wchodzi, kiedy dzień się staje coraz dłuższy i organizm widzi, że już może tą energię zgromadzoną trochę przez zimę wydatkować.
Ten dzisiejszy dzień jest szczególny, bo nie dość, że mamy właśnie świętej Brygidy, święto Imbolc, to mamy jeszcze pełnię księżyca, a więc mamy mróz, taką klasyczną zimę, pełnia księżyca <clears throat> i będzie właśnie dzisiaj mróz i jutro też mróz na Gromniczną, a więc tak, takie apogeum zimy. O ile e, nie cierpię zimy, w ogóle ja nie rozumiem <laughs> tego, jak ludzie mogą pisać, że im się, wiesz, tam są tacy szczęśliwi, bo spadł śnieg albo sobie biegają na biegówkach. Ja nie, po prostu nienawidzę zimy. Natomiast rzeczywiście ten moment, kiedy to jest to apogeum zimy, on napawa mnie takim zachwytem, taką trwogą wręcz. Natomiast zdecydowanie jest to bardziej em, taka trwoga niż, niż taka, powiedzmy, przyjemność z przebywania w zimie. E, jeszcze dwa dni temu byłem w Szkocji, tam temperatura była rzędu pięć siedem stopni i naprawdę czułem się w tej temperaturze świetnie, miałem pełno energii, robiłem różne rzeczy i jakoś, em, jakoś zupełnie tego mrozu nie czuję. Na szczęście to już koniec mrozów, naprawdę niedługo przyjdzie wiosna.